Sonia Szramek-Karcz, Spokojny Planer, część pierwsza, tydzień pierwszy, dzień czwarty. Dzisiaj będzie dobry dzień. Dziś wydarzy się coś fantastycznego. Oddycham, oddychamy. Bardzo dobrze. Z wyrozumiałością i cierpliwością pozwalam sobie nie potrafić, nie rozumieć, nie wiedzieć, nie chcieć. Pozwalam sobie czuć niewygodę. Patrzę jej prosto w oczy. Pozwalam sobie przystanąć i słuchać w ciszy tego, gdzie jest mi w życiu dobrze, gdzie wzrastam, gdzie moje życie wypełnia się obfitością. W spokoju i ciszy wstaję. Patrzę w twarz wszystkim elementom mojej egzystencji, które są przykre, niewygodne, wysuszające z energii i ochoty do wszystkiego. Przyglądam się ciemnym zakamarkom mojego życia i słucham tego, co do mnie mówią o moich wyborach. Witam Was, moje trudności i niedogodności. Akceptuję Was. Jesteście i nie znikniecie tylko dlatego, że będę udawać, że Was nie ma. Patrzę na Was, moje trudności i widzę Was. Rozświetlam, otulam, przygarniam. Kolejno rozbrajam trudne obszary mojego życia, te aspekty, w których czuję, że jest ciemno, zimno i, i ciężko. Wypełniam się światłem i oddycham. Akceptuję i odpuszczam. Dziękuję.